Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku Przebudzenia Piąta Rano. Zapraszam Was do tego, żebyście otworzyli razem ze mną swoje Biblię, swoje serca i poświęcili te parę minut, żeby skupić się na tym, co najważniejsze. Kręciłam już wiele odcinków na temat wiary, uczynków, jakie jest miejsce na uczynki w naszym życiu. Z jednej strony jesteśmy zbawieni z łaski przez wiarę, nie przez uczynki, a z drugiej strony te uczynki wypływają z naszej wiary. I chyba nigdy dość powtarzania właśnie tych tematów, ponieważ cały czas jest pewne zamieszanie wokół tego. Są ludzie, którzy podkreślają, że tylko wiara, nic więcej, żadne uczynki nie są ważne, ale jednak w Nowym Testamencie znajdujemy mnóstwo przykazań, wskazań Bożych i tego, że mamy naśladować Jezusa, mamy czynić dobro, mamy robić to, co Bóg nam pokazuje i bez robienia nie ma wiary. Dziś otworzymy sobie list Jakuba, drugi rozdział, dziewiętnasty i dwudziesty werset. Ty wierzysz, że jest jeden Bóg i dobrze czynisz. Demony także wierzą i drżą. Czy chcesz się przekonać, marny człowieku, że wiara bez uczynków jest martwa? To jest, yy, są tylko dwa wersety, które są głosem w dyskusji na temat tego, że sama wiara, <laughs> niektórzy się powołują, że ja mam wiarę, wierzę w Boga. Okej, demony również wierzą. Czyli jaki to jest rodzaj wiary? Przekonanie wewnętrzne, że Bóg istnieje, tak, że Bóg jest dobry, tak, ale co za tym idzie? Prawdziwa wiara powoduje skruchę w sercu, nawrócenie, czyli zmianę sposobu myślenia, potrzebę zmiany całego swojego życia, która się wyraża właśnie w uczynkach. Demony wierzą, ale nic z tą wiarą nie robią. Ta wiara nie powoduje ich zmiany w sercu, tak że zaczynają służyć Bogu, tylko cały czas tkwią w buncie. Można wierzyć, że Bóg istnieje, ale może to nie mieć żadnego wpływu na twoje życie. Możemy rozejrzeć się dookoła. Nasze społeczeństwo, pewnie w dziewięćdziesięciu procentach ludzi wierzą w Boga. Ale czy ich czyny odzwierciedlają to, co Bóg powiedział, jak Jezus żył? Nie. Dlatego, że wiara, która prowadzi do zbawienia, to jest wiara, która wyraża się w zmianie życia. Pokucie, której końcem jest inny styl życia, styl, który naśladuje Jezusa Chrystusa. Także już porzucamy te swoje różne pomysły, cudowne koncepcje, jak sobie radzić w życiu, tylko zaczynamy służyć Bogu, zaczynamy słuchać tego, co Bóg ma o tym wszystkim do powiedzenia. Tak więc tutaj czytamy, że wiara bez uczynków jest martwa. Martwa wiara to brak wiary, to brak tej sprawczej siły, która w nas powoduje, że idziemy za Bogiem, że doświadczamy Jego łaski, że widzimy coraz więcej i jesteśmy coraz bardziej wdzięczni, że poddajemy się Jego prowadzeniu.
Taka wiara to jest tylko teoria, która prowadzi do chełpienia się, do czucia się lepszym od innych, ponieważ ja wierzę, a inni ludzie nie wierzą. Taka wiara prowadzi do kłótni różnych religijnych, ponieważ wtedy skupiamy się na tym, że jesteśmy sprawiedliwi, że wszystko jest z nami w porządku, że my wierzymy właściwie, porównujemy się z innymi, czujemy, że my wiemy lepiej niż reszta, że powinniśmy innym też mówić, jak powinni wierzyć. I dochodzi do tych wszystkich brzydkich tarć, z których niestety chrześcijanie czasami są znani. Ale wiara, która prowadzi do pokuty, do zmiany serca, powoduje, że ty nie masz potrzeby ustawiać innych w szeregu, ponieważ zajmujesz się swoim własnym sercem, ponieważ byłoby ci głupio zwracać innym osobom uwagę, skoro sam doświadczasz tego, że Słowo Boże cały czas oskarża twoje serce, pokazuje, że musisz jakby ustawić swoje życie według Bożej linii, że nie jesteś w porządku, że jeszcze tak wiele jest do zrobienia. I ten stan chodzenia w takiej nieustannej skrusze, nieustannej pokucie przed Bogiem powoduje, że również nie wszczynamy różnych sporów teologicznych, nie ciśniemy pewnych spraw, jeśli chodzi o innych ludzi, tylko rozumiemy, że każdy z nas jest w procesie, każdy z nas stara się zrozumieć Boga jak najlepiej i iść za Nim. Oczywiście są ludzie, którzy tkwią w buncie, ale nie nam to oceniać. My nie jesteśmy sędziami. Skoro mamy cały czas te belki w swoich oczach, to jak mamy oceniać innych? Ehm, ale no tak czasami po prostu bywa. <laughs> W każdym razie, kochani, jak wyraża się nasza wiara? Trzeba popatrzeć trochę na swoje życie i zobaczyć, czy, czy widać, czy, czy rzeczywiście widać, że ja jestem chrześcijanką. Czy inaczej się zachowuję niż wtedy, kiedy nie byłam chrześcijanką? Czy inaczej się zachowuję niż ci, którzy um, mówią, że wierzą w Boga, ale tak naprawdę ich życie jest w wielkim nieporządku. Być może moje życie również jest w nieporządku. Tak więc to jest taki czas na refleksję. Boże, ja wierzę, ale chcę, żeby ta wiara wyrażała się w zmianie życia. W tym, że ja stawiam Ciebie na pierwszym miejscu i że wybieram czyny, które nie są zorientowane na to, by mi było dobrze, tylko żeby innym było dobrze. Żeby zauważyć innych, żeby wyrażać miłość, żeby naśladować Ciebie, żeby żyć takim życiem w samozaparciu, życiem posianym, jak to nazywam. Jezus powiedział, że jeżeli ziarno nie wpadnie do ziemi, nie obumrze, to nie wyda plonu. Nasze życie musi być takim posianym ziarnem, czyli w ciemności oddajemy swoje życie dla innych, Nie my już jesteśmy najważniejsi. I to jest owoc zrozumienia, że Bóg istnieje i Bóg jest dobry i że Bóg posłał swojego Syna, Jezusa Chrystusa, żeby stał się naszym Panem. To jest owoc e, przyjęcia zbawienia z rąk Bożych, że już nie chcemy żyć po swojemu, tylko chcemy naśladować tego, który nas wykupił swoją drogocenną krwią. Wtedy nasze życie zaczyna iść e, według tej Bożej linii. Ustawiamy się według Jego standardów, według tego, co On powiedział, a nie według swojej fantazji czy własnych poglądów. Tak więc, kochani, demony też wierzą i drżą. Wiara jest niewystarczająca, jest martwa, jeżeli nie jest poparta uczynkami. Jeżeli w coś wierzymy, rozumiemy pewne rzeczy, to również postępujemy według tego. Zawsze postępujesz według tego, co naprawdę wierzysz. Jeżeli jesteś świadomy Bożej rzeczywistości, tej duchowej, to twoje życie będzie to pokazywało. A jeżeli nie pokazuje, to znaczy, że tak naprawdę w to nie wierzysz. Twoje najgłębsze przekonanie widać po twoich czynach, nie po słowach. I każdy z nas tutaj musi zdać sobie z tego sprawę, potem zdamy sprawę przed Bogiem, <laughs> jak żeśmy wierzyli i jak żeśmy to wyrażali, właśnie przez nasze uczynki. Będzie sąd, który dotyczy dzieci Bożych, który będzie ujawniał, co było w naszych sercach. Będzie to widać po uczynkach, będzie to widać po tym, jaki był nasz stosunek do Boga. Bo powaga, z jaką traktujemy Boże Słowo, jest wyrażona właśnie w tym, jak żyjemy. Nie o czym mówimy, tylko jak żyjemy na co dzień. Czy naprawdę w to wierzymy. I kiedyś to wszystko stanie się jawne. Nie tylko to, co mamy w sercu, ale to, jak żeśmy postępowali. Według tego będziemy sądzeni. Panie Boże, dzisiaj e, przychodzimy do Ciebie z takim pragnieniem, byś nam pokazywał, jak, e, jak mamy wyprostować swoje życie, jak mamy je ułożyć, by Tobie się podobało. Chcemy chodzić w nieustannej pokucie i skrusze przed Tobą, wiedząc, że jesteśmy niedoskonali, wiedząc, że cały czas gdzieś błądzimy, w coś wierzymy, coś myślimy, coś czujemy i to się czasami nam rozjeżdża wszystko. Chcielibyśmy, żeby nasze życie było y, poważne, żeby nasze życie pokazywało, że wierzymy w Ciebie, wierzymy w życie wieczne, wierzymy w to, że Ty będziesz sądził żywych i umarłych, że Ty będziesz tym, który będzie decydował o, o naszym dalszym losie i dlatego właśnie już teraz nie żyjemy byle jak, nie chełpimy się przed sobą czy przed innymi ludźmi, że jesteśmy lepsi, że coś tam wiemy więcej, Tylko y, cały czas pilnujemy swojego serca. Chcemy te serce pilnować, by się nie unosiło, by sobie nie popuszczało, nie wyobrażało nie wiadomo czego. Tylko chcemy poddać się Tobie. Pokazuj nam, jak możemy wyprostować swoje życie, by Tobie się podobało. Jak możemy żyć tak, by, by nasza wiara była widoczna na zewnątrz, żeby, żeby nasza wiara wyrażała się w praktyczny sposób dla naszych bliskich, dla tych ludzi, którzy są wokół nas. I była też widoczna dla Ciebie tam z daleka, z góry, z bliska, z wewnątrz, <laughs> tam gdzie jesteś. Amen. Amen, kochani. To są trudne sprawy i wiem, że w takim krótkim filmiku nie da się podsumować swojego życia i zrobić jakiegoś przeglądu serca, ale może to będzie jakimś dla nas wszystkim po prostu zapalnikiem, taką zachętą, by przyjrzeć się lepiej swojemu życiu i, i zapytać Boga, zapytać Ducha Świętego, czy, czy moje czyny idą w parze z, z tym, że w Ciebie wierzę i jak, jak to moje życie może lepiej obrazować tą wiarę. To jest pytanie dla każdego z nas na kolejne minuty, czy godziny, czy dni do rozmyślania. A teraz już dziękuję Wam za ten poranek. Błogosławię Was z całego serca. Wspaniale, że jesteście. Wspaniale, że mogę mieć z Wami kontakt. E, oprócz tych filmów, nie wiem, czy wiecie, ale co środę piszę newsletter, taki mail, który wysyłam do wszystkich osób, które są zainteresowane tym, co robię, moją służbą, również moimi duchowymi przemyśleniami, moimi doświadczeniami. Jeżeli jeszcze nie jesteś na tej liście i nie dostajesz co środę wiadomości ode mnie, to wejdź na moją stronę agata strzyżewska kropka com, tam w zakładce blog e, znajdziesz miejsce do zostawienia swojego adresu mailowego. Tam będziesz mógł również przeczytać poprzednie maile, które wysyłałam w poprzednich miesiącach, e, żeby zbudować swoje serce i przybliżyć się do Boga. Do zobaczenia jutro z Panem Bogiem. Pa!